Alex, dzięki, wyszło. Dzień dobry dzieci. Witam Was w kolejnej naszej przygodzie, w której to dziś będziemy się zajmować jednostkami długości, pola powierzchni i objętości. Tradycyjnie już można powiedzieć, będziemy robić małe bum. Tutaj, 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 tutaj. Powiedzmy, że jeszcze tu, tu, tu. Środek zostawmy wolny, żebyśmy mogli sobie na przykład odpalić Z2 naokoło i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli tak, ten, ten i ten. Nie wiem, czy zdążą. Wspaniała wyrwa w ścianie w naszej osi liczbowej. No cóż, na nas już czas ku nowej przygodzie. Dziś będzie potrzeba dużo miejsca. Zatem ocean nada się najbardziej. Siedźcie i czekajcie, a ja znajdę coś fajnego. Tak, to będzie ta okolica. Jeszcze tylko szybki rzut oka, czy nasz ocean jest wystarczająco duży. Wygląda na to, że zmieścimy się z całym projektem. Dobra, szybki powrót na brzeg i powolutku zaczynamy pierwszą z trzech części. Najpierw długość. Oprzemy się we wszystkich naszych rozważaniach dzisiaj na 1 centymetrze oraz 1 metrze. Witam Cię na naszej tablicy, na której będziemy rozważać pojedynczy blok, w tym przypadku jasnozielonego cementu utwardzonego. Jak widzisz, jest to kostka. Żeby znaleźć na tej kostce długość, trzeba sobie zdać sprawę, że kostka jest w trzech wymiarach. Głębokość, szerokość i wysokość. My na razie startujemy od pierwszego wymiaru. Potrzebujemy zaledwie długość. Wybierzmy sobie zatem jedną krawędź, na przykład tą, i poprawmy ją kolorem, niech będzie białym. Jak widzisz, nasza kostka symbolizuje teraz długość. Będziemy szli w konkretnym kierunku, po jednym wymiarze. Tak jakbyś mógł iść tylko do przodu i do tyłu, nie mógłbyś na boki, ani podskoczyć, ani nie wiem, zejść do piwnicy. Ta nasza kostka pojedynczego, jasnozielonego cementu utwardzonego niech dzisiaj symbolizuje centymetr. Czyli ta biała linia to jest długość 1 centymetra. Zbudujemy sobie za chwileczkę odcinek o długości 1 metra.
Jest i nasza kostka jasnozielonego cementu. Przypomnę Ci, ta długość to będzie 1 cm. Pójdziemy w tamtą stronę, zbudujemy sobie odcinek o długości 1 metra. Pewnie Cię to nie zaskoczy, że potrzebujemy tam, w tamtą stronę udać się 100 bloków dalej. Każda z tych krawędzi połączona koło siebie, będzie ich właśnie 100, będzie dla nas symbolizować długość 1 metra. Start. Chyba jest 100. Policzę na wszelki wypadek, a Ty posiedź i chwilkę zaczekaj. Nie, jest 90. Wracam. Uff, udało się. Mam odcinek o długości 100 cm, czyli 1 metra. Podsumowując, na odcinek długości 1 metra potrzeba aż 100 odcineczków o długości 1 cm. Przejdźmy do pola powierzchni. Pole powierzchni będzie się wyrażało już troszeczkę inaczej. Polem powierzchni przede wszystkim określamy obiekty dwuwymiarowe, czyli będzie nam potrzebna na przykład głębokość i szerokość. Zdejmę teraz naszą powierzchnię i dam na bok. Proszę Cię bardzo, to jest nasze pole powierzchni, czyli powierzchnia kwadratu, powierzchnia górnej części, na przykład górnej części naszej jasnozielonej kostki cementu. Wrócę z nią z powrotem na kostkę, postaram się zrobić to jak najdokładniej i zaznaczę Ci krawędzie, które będą nas teraz interesowały. Na przykład właśnie głębokość i szerokość. To one będą decydowały o tym, jak tutaj nasza powierzchnia zaczyna się kształtować. Przejdźmy do Minecrafta.
A w Minecrafcie wygląda to tak. Zbiję na razie tą kostkę, bo żeby nam tutaj nie zaburzała, żebyśmy dokładnie widzieli tą jedną pojedynczą kosteczkę i krótkie przypomnienie. To był centymetr. Był on ważny po jednej długości dla długości. 100 takich centymetrów dawało nam metr. Jak to będzie z powierzchnią tego naszego centymetra? No, to już nie może być sam centymetr, no bo powierzchnia to dwa wymiary, a nie jeden. Teraz już możesz iść tam po długości, możesz iść tam po szerokości i wszędzie tam, gdzie ten obszar przez naszą długość i szerokość zostanie tutaj wyznaczony. Zatem mogę się poruszać tutaj po tym moim malutkim skrawku zielonego lądu. O jakich wymiarach? Centymetr na centymetr. Czy da się więcej? No oczywiście. Jeżeli jestem w stanie z centymetra drugiego, trzeciego i 100 złożyć długość 1 metra, to zrobię tak samo z szerokością. I wyobraź sobie, że każda linia, która powstanie w ten sposób o długości 100 cm, czyli 1 metra, powtórzy się tu, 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 tu i tak 100 razy. Łatwo sobie wyobrazić, ile tutaj powstanie kosteczek materiału z zielonego cementu dające, no właśnie, odkryjmy wreszcie tę zagadkę. Tu był centymetr i tu był centymetr, zatem nasza mała powierzchnia tutaj, o, to jest 1 centymetr kwadratowy. Tu będzie metr, za chwilę tu będzie metr. Będziemy mieć do czynienia z jednym wielkim metrem kwadratowym. Do dzieła! Mamy to. Mamy zatem już długość gdzieś tam 1 metra i szerokość tutaj też 1 metra. Przypomnę Ci, 1 metr, czyli 100 cm tam, 1 metr, czyli 100 cm tutaj. No, będziesz miał teraz sporo czasu, gdy ja będę budował resztę, żeby policzyć, ilu bloków o powierzchni 1 cm kwadratowego będę musiał zużyć na zbudowanie powierzchni 1 metra kwadratowego. Usłyszymy się dopiero jak skończę. Do roboty!
Udało się. Próbowałem sobie pomóc komendami. Tutaj nawet sobie command block przygotowałem, ale na razie się jeszcze na tym nie znam. Ale będę musiał się chyba poznać i zaprzyjaźnić z komendami, gdyż budowanie czegoś takiego zajęło mi ogromnie dużo czasu. No ale do rzeczy. Przypomnę Ci, że do tej pory mieliśmy do czynienia z długością. Czyli jedna nasza kosteczka, tutaj jej długość poprowadzona 100 razy tam do przodu dała długość 100 cm, czyli 1 metra. Na co z powierzchnią? No powierzchnia to nieco inny wymiar, bo drugi wymiar. Mamy zatem do czynienia z całym polem kwadracika, na przykład tego. Tutaj mamy powierzchnię 1 cm kwadratowego. Uzupełnię.
Żeby wypełnić powierzchnię 1 metra kwadratowego, nie wystarczy już tylko 100 zwykłych centymetrów, potrzebuję aż 10 tysięcy centymetrów kwadratowych. Zastanowisz się pewnie, jak szybko do tego doszedłem. No jestem bardzo sprytny albo mam jakiś na to plan. No pewnie, że jestem sprytny i mam na to jakiś plan. Przede wszystkim 100 bloczków po 1 centymetrze. Ta linia zawiera 100 bloczków również po 1 centymetrze. Tych linii zatem tutaj będzie wszędzie 100 po 100. Zatem będziemy mieć łącznie 10 tysięcy bloczków, co wyraża się u nas 10 tysiącami centymetrów kwadratowych. Tak sprecyzuję teraz. Długość 1 cm, 100 cm równa się 1 metr. Pole powierzchni 1 cm kwadratowy. 10 tysięcy centymetrów kwadratowych równa się 1 metr kwadratowy. A z góry wygląda to tak. Chcąc mierzyć nasz 1 metr kwadratowy, kwadrat metr na metr, i wyrazić go w centymetrach kwadratowych, musiałbym go mierzyć małymi kwadracikami, każdy o boku centymetr na centymetr, czyli każdy miałby powierzchnię centymetra kwadratowego. Łatwo, bez uzupełniania, bo to pewnie też nie do końca dokładne by było, rysując tak od ręki. Każdy z Was pewnie łatwo zauważy, co się potwierdza zresztą na bloczkach, że jeżeli tutaj będę miał 100 cm w jednej linii i 100 takich linii, to rzeczywiście musiałbym tutaj narysować aż 10 tysięcy kwadracików o boku centymetr na centymetr, czyli łącznie dostałbym 10 tysięcy centymetrów kwadratowych równających się naszemu jednemu metrowi kwadratowemu. Czas na wisienkę na torcie. Pełna objętość, czyli trzeci wymiar. Teraz liczyć się będą głębokość, szerokość oraz wysokość. No i jesteśmy z powrotem w Minecrafcie. Jest nasz kwadrat, nasz metr kwadratowy, nasze 10 tysięcy centymetrów kwadratowych. Nie, teraz bez komend się nie obejdzie. Wyobraź sobie, że aby stworzyć trójwymiarową kostkę, która będzie zbudowana z takiego oto bloczka centymetr na centymetr na centymetr, co nam daje już tak zwany centymetr sześcienny, będę musiał takich warstw, każda po 10 tysięcy centymetrów kwadratowych, do góry użyć aż 100. Policz sobie, ile to jest. A ja idę nauczyć się komend.
Robota zakończona. Masakra, ile tu komend poszło. Na początek jakieś problemy, nie chciało się w ogóle władować tyle klocków. No nie dziwię się w sumie, no bo pewnie zdążyłeś już policzyć, że jeżeli tu było ich 100, tu było ich 100, to już z poprzedniej wersji tego naszego pola wiemy, że jest tutaj 10 tysięcy bloczków. To zważywszy na fakt, że tu masz raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i tak dalej do samego dołu, aż 100 takich warstw po 10 tysięcy bloczków, wychodzi, no nie chcę inaczej, milion bloczków. Nie dałoby się tego ręcznie zrobić za jednego życia chyba. Podsumujmy. Jesteśmy przy kostce. To jest nasza kosteczka. Tą kosteczkę nazwiemy 1 centymetrem sześciennym. Jesteśmy teraz już w trójwymiarze. Centymetr, centymetr i centymetr. Naszych centymetrów sześciennych potrzeba było na zbudowanie tej wielkiej, ogromnej kostki o wielkości metr na metr na metr, czyli pełnego metra sześciennego aż milion. Podsumujmy sobie tą trzecią część. Objętość. Nasza kostka sześcienna metr na metr na metr, czyli 1 metr sześcienny, złożona byłaby tutaj z tych takich malutkich kosteczek białych, których krawędź miałaby centymetr na centymetr na centymetr, złożona byłaby aż z miliona takich kosteczek. Dlaczego? Jeszcze raz. Tu masz ich 100, bo każdy metr ma 100 centymetrów. Takich linii po 100 masz 100, bo tutaj też jest metr. Takich warstw masz w tą stronę również po 100, bo tutaj też jest 1 metr. Łącznie daje nam to aż milion centymetrów sześciennych. Podsumowanie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, moje drogie dzieci, jak mają się do siebie metr oraz centymetr w układzie trzech różnych wymiarów. Zacznijmy od długości. Centymetr, czyli jedna krawędź. I po długości 100 cm do końca to będzie 1 metr. Centymetr kwadratowy. Liczą się teraz dwa wymiary, czyli dwie krawędzie. Ta i na przykład ta. Dostajemy centymetr kwadratowy. Wszystkich tutaj na tej powierzchni centymetrów kwadratowych jest 100 na 100, czyli 10 tysięcy centymetrów kwadratowych. Objętość. Patrzysz na nią.
Jedna kosteczka, centymetr sześcienny, trzy wymiary, liczą się trzy krawędzie, na przykład ta, ta i ta. Centymetr sześcienny, na metrze sześciennym zużyjesz ich aż milion. Jeden zwykły metr 100 centymetrów. Jeden metr kwadratowy 10 tysięcy centymetrów kwadratowych. Jeden metr sześcienny aż milion centymetrów sześciennych. I dobrnęliśmy do końca naszej dzisiejszej przygody. Jeśli Ci się podobało, jeżeli uważasz ten materiał za przydatny, subskrybuj, zalajkuj, a będzie tego więcej. I tak będzie tego więcej, bo my się przy tym dobrze bawimy. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!